Wstawaj, trutniu.
Bierz siatkę i idź po bułki.
Dzieciom śniadanie trzeba zrobić.
Co podać?
O, świeże bułki i masło. A bułki?
O, nie podam. To by było niehigienicznie.
Każdy kuma, że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
O, kum kum. Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Strasznie, pani miła, ale na śniadanie.
Teraz piwo Tyskie Gronie za jedyne złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka. Bliżej ciebie.
By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Op, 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 오빤 강, 오빠.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 강, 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 강남.
W nowym roku otwórz się na nowe możliwości. Wybierz najszybszy i najnowocześniejszy na świecie mobilny internet L T E. A do tego nowoczesne laptopy, tablety z G P S-em i telewizją. Ipla i Muzo w specjalnej ofercie. Mobilny router Wi-Fi i najnowocześniejszy na rynku modem L T E. Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon. Teraz każdego stać na najnowsze technologie.
Czy wiesz, gdzie się podziewa nowe pedigree, które zjadam? Najpierw trafia do brzucha. Tam łatwo się trawi i zdrowo mnie odżywia. Dlatego mam zdrową skórę i sierść. Zdrowe zęby. No i w ogóle jestem taki odporny. Zawsze mam furę zabawy oraz kupę radości. Bo każdy pies zasługuje na najlepsze odżywianie. Od czubka mokrego nosa, aż po merdający ogon. Nowe Pedigree Vital Protect.